Świat projektowania wnętrz w komputerze nie jest zarezerwowany tylko dla wybranych lub najlepszych. Nie musisz mieć supermocy i zdolności plastycznych, aby samodzielnie przenieść projekt ze swojej głowy na ekran komputera. Twoje projekty nie muszą też być idealne. Często wystarczy, aby były praktyczne, takie w sam raz. Nawet najprostszy i niedoskonały wizualnie projekt, ale zrobiony na spokojnie jeszcze przed remontem, pozwoli Ci uniknąć stresu i zmniejszy ilość nieprzemyślanych decyzji, które trzeba będzie podejmować nagle w jego trakcie. Dlatego zapraszam Cię na mój webinar o tym, jak w programie SketchUp zaplanować układ płytek na ścianie w łazience. W sposób szybki i łatwy, bo z wykorzystaniem tylko podstawowych funkcji SketchUp. Jeżeli szukasz programu do projektowania wnętrz, to zobacz, jak pracuje się w SketchUp i poznaj jego wszechstronne możliwości. Jeżeli jednak znasz już program SketchUp, to ten webinar pozwoli Ci bez skrępowania podglądać, jak pracują w nim inni. Dzięki temu nabierzesz więcej doświadczenia i zainspirujesz się do własnych ćwiczeń. Nie zwlekaj i zapisz się już dziś na mój webinar o praktycznych sposobach wykorzystania SketchUp. Tym razem celem będzie zaplanowanie układu płytek w łazience. Zapraszam i do zobaczenia!